Cześć kochani, dzisiaj zakupy ze sklepu Viva, jeszcze szczególny sklep, ponieważ dochód ze sprzedaży z tego sklepu jest przeznaczony na cele fundacji Viva. I ja sobie kupiłam, jak co roku, kalendarz. Tak on wygląda, z Michałem Pierogiem w tym roku. Jest to kalendarz, którego kosztuje 20 zł, natomiast dochód ze sprzedaży z tego kalendarza nie tylko idzie na fundację Viva, ale również na inne, zostanie podzielony na inne fundacje, na przykład Stowarzyszenie Pomocy Królikom, Fundacja Ostatnia Szansa, Fundacja dla Zwierząt Dar Serca, Stowarzyszenie Przyjaciół Fretek, Stowarzyszenie na Rzecz Bezpańskich Zwierząt Niczyje. Jak możecie zobaczyć, zdjęcia są przepiękne. Naprawdę bardzo ładne. O, jeszcze raz Wam pokażę może niektóre. Proszę bardzo. Przepiękne. I mi się wydaje, że w tym roku jest to najlepsze wydanie. Szata graficzna. Naprawdę bardzo ładny kalendarz. Do tego kalendarza dołączony jest taki kalendarz z kotkami. Natomiast tak, dla porównania pokażę Wam kalendarz z 2010, który był z Maciejem Stuhrem. Też przepiękne zdjęcia. I też dochód był ze sprzedaży na różne fundacje. W 2009 był z Pawłem Małaszyńskim. Natomiast jeszcze mam kalendarz z 2008, kiedy był z Majewskim, Szymonem Majewskim. I tak on mniej więcej wyglądał. Więc to tak, oprócz kalendarza kupiłam dla mojego chłopaka na urodziny do prezentu koszulkę. Kosztuje 35 zł. No i po prostu ten motyw mi się strasznie podobał z tymi warzywami. Taka ironiczna, bardzo fajna. Do tego kupiłam sobie czasopisma do poczytania vege. To jest numer, kiedy Redagowali to czasopismo, mi się wydaje, to ci sami co Estilo. Natomiast to mam czasopismo numer lipiec-sierpień. Natomiast od chyba października redaktorem jest właśnie Fundacja Viva. Jak widzicie, zmieniło się zupełnie format czasopisma. No jeszcze nie mogę nic powiedzieć o treści, dlatego że nie zdążyłam przeczytać. I to tak, mam numer październikowy, listopad i grudzień i styczeń, czyli najnowszy. I może zamówię sobie prenumeratę, skoro wydawcą będzie teraz Fundacja Viva, więc dochód też będzie przeznaczony na pewno na te cele fundacji. Jak patrzyłam, 66 zł prenumerata roczna, a to jest miesięcznik. Oprócz tego mojej koleżance kupiłam w prezencie. Można tam kupić różne mydła naturalne, chociaż z naturą nie mają tak za bardzo nic wspólnego, dlatego że w składnikach znajdziemy SLS-y, ale wyglądają bardzo ładnie. Jak widzicie, bardzo ładnie pachną. Do tego 12 zł. Do tego kupiłam jej do kluczy taki piękną myszkę z serem. Jest po prostu super, jeszcze bardzo ładnie zapakowany w pudełko, więc bardzo fajnie się nadaje na prezent. Koszt 23,50. Bardzo fajna myszka. I moja mama zamówiła sobie mydła, żeby dołożyć do swoich prezentów, czyli te, co już pokazywałam, cytrynowe. Do tego jest chyba kiwi z makiem, jeżeli się nie mylę. Tak, bardzo ładnie pachnie. Znowu cytrynowe. Chyba, to nie wiem, nie są podpisane, ale z tego co pamiętam, to miało być aloesowe, a było koloru niebieskiego, a tutaj jest zielone. I takie przepiękne fioletowe. Wzięłam już ostatnie. Teraz widziałam na stronie tej fundacji, w tym sklepie, że są zupełnie też inne mydła jabłkowo-cynamonowe, porzeczkowe, więc kiedy ja zamawiałam, to był inny wybór.
I tego już na przykład był ostatni, ale no mówiłam, musiałam wcześniej pozamawiać to wszystko, dlatego żeby doszło na święta, co się udało. Dobrze, to aha, jeszcze w tym sklepiku, no różne, dam Wam linka na dole i możecie sobie zobaczyć, co jeszcze jest do kupienia. Natomiast są jeszcze takie, wydają też małe kalendarzyki kieszonkowe i ja w tym roku ich nie zamawiałam, w zeszłym tak one mniej więcej wyglądały. Bardzo super, jak widzicie, zdjęcia prześliczne. Tu z konikiem. Co jeszcze miałam? Takie, takie i z foką. Okej, dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, pa, pa.